Różne oszustwa to coś, co jest często widziane w internecie. Można powiedzieć, że jest to taka współczesna plaga. Skamy potrafią już osiągnąć niesamowicie wysoki poziom i często na pierwszy rzut oka nie widać, że coś jest nie tak. Zakładam, że wasze konta są dla was bardzo ważne. Im więcej na takim się ma, to tym ciężej pogodzić się z tym, że straciło się takie konto. Dlatego trzeba stosować jak najwięcej środków zapobiegawczych, aby nie dać innym możliwości na kradzież waszego konta. Hej, z tej strony chukel, a w tym filmie postaram się wam pokazać, jak rozróżnić genshinowe oszustwa i jak się na nie nie nabrać. Jeśli wam się spodoba, to możecie zostawić lajka sobie komentarz, a teraz, bez dłuższego przedłużania, zapraszam do materiału. Bodźcem do zrobienia tego filmu był wpis, na którego natknąłem się podczas scrollowania internetu. Na mojej głównej wyświetlił się zachęcający nagłówek, który miał sprawić, że dostanę darmowe primogemy. Nie będę tutaj dawać żadnych screenów i nie będę przytaczać żadnych ników, bo trochę się boję tego, że tacy skamerzy mogą to jakoś wykorzystać. Zazwyczaj za tym idą jakieś większe grupy, więc wolę być bezpieczny. W tym segmencie filmu powiem wam, jak można rozróżnić takie najoczywistsze skamy. Wiem, że dla większości może to być łatwe, ale zawsze warto przestrzegać innych na takie tematy, więc lepiej i tak obejrzeć ten fragment. Może nauczycie się czegoś nowego, albo może ogląda to jakiś młodszy widz. To właśnie w takie nieświadome jednostki najczęściej trafiają oszustwa związane z grami. Te rzeczy, o których teraz powiem, mogą się stosować do różnych platform. Czy to YouTube, Instagram, TikTok czy Twitter. Nie ma znaczenia. Takie skamy często wyglądają podobnie, więc te porady, które usłyszycie, mogą się stosować do większości internetu. Zasada pierwsza brzmi, że nie ma czegoś takiego jak darmowe primogemy czy generator primogemów. Jedyny legitny sposób, żeby je dostać poza samą grą, to kody, które wpisujecie w grze czy oficjalna strona Genshina. Więc jak widzicie wielki nagłówek darmowe primogemy czy darmowe Genesis Krystale, no scam, legit sto procent, to na pewno jest jakieś oszustwo. Możecie równie dobrze zignorować takie rzeczy. Oczywiście w takim wpisie czy filmie osoba będzie zapewniać, że wasze bezpieczeństwo jest dla niej najważniejsze, bla bla bla. Bardzo oczywista manipulacja. Kolejna rzecz, którą można bardzo łatwo namierzyć, to to, że osoby odpowiedzialne za takie skamy często w ogóle nie znają się na Genshinie. Różne literówki, rzeczy bez sensu czy błędne wymawianie nazw własnych często się pojawia w takich oszustwach. Oczywiście nie mogło też zabraknąć tureckich czy indyjskich kont w komentarzach. Boty właśnie z tych krajów są najtańsze, więc podejrzane komentarze, które często wyglądają bardzo podobnie, to kolejny red flag. Możecie przeczytać, że ten sposób działa i jest świetny, że kochają twórcę, ale są też czasami komentarze kompletnie bez sensu. Czasem widzę, jak jakieś boty się bugują i piszą jakieś różne dziwne szyfry, które normalnie nie mają żadnego znaczenia. Równe będzie też szukanie negatywnych opinii pod takimi skamami. Usuwanie komentarzy to żadna sztuka, więc nawet nie trudźcie się z pisaniem, że to scam. W ogóle tego typu oszustwa często są takie same. Dosłownie kopiuj wklej tylko na innych kontach. Kolejny sposób na manipulację to łatka profesjonalności.
Konta, które postują takie skamy, często mają już trochę obserwujących. Zapewne są to po prostu boty, albo przejęli czy kupili jakieś inne konto. To widać bardziej na filmach. Jakość mikrofonu, montażu czy miniaturki często są na dosyć wysokim poziomie. Tworzy to takie złudzenie, że nie są to jakieś randomy, tylko już lepiej znane konta. Jeśli się temu przyjrzymy z bliska, to widać, że często takie konta mają mało wpisów czy filmów. Ale ogółem dobra jakość oraz popularniejsze konto to taki myk, abyście uwierzyli osobie, która stoi za takim skamem. Za każdym razem zobaczycie też jakieś przekierowanie, jakiś link na inną stronę czy Discorda. Przez sam film taki skamer niczego nie zyska, ale klikając w link wchodzicie już na jego teren. Samo kliknięcie może już być niebezpieczne, więc nigdy, ale to przenigdy nie klikajcie w żadne podejrzane linki, które oferują wam darmowe primogemy. Tym bardziej nie wpisujcie na takich stronach danych do waszego konta. Wtedy to już możecie od razu pisać do supportu. Podsumowując, najczęściej w takich oszustwach możemy zobaczyć zachęcające nagłówki z darmowymi walutami, podejrzane, często bezsensowne komentarze z tureckich kont, brak żadnej krytyki w komentarzach, zaskakujące dobre wykonanie i przekierowanie na jakąś własną stronę. Oczywiście skamerzy często już wychodzą poza te ramy i dlatego muszę was przestrzec przed czymś o wiele niebezpieczniejszym. W samym Genshinie jeszcze nie zauważyłem takich skamów, ale w innych sferach coraz popularniejsze jest wykorzystywanie A I do takich celów. Mam wrażenie, że ta fala jeszcze nie dotarła do Genshina, więc lepiej was przestrzec o tym teraz, zanim to jeszcze do nas nie dotarło. A I to przepotężne narzędzie, które może zrobić rzeczy niewyobrażalne. Jest to absolutnie wykonalne, aby zrobić film z kimkolwiek, tak żeby wyglądał on na prawdziwy. Dlatego w tym przypadku trzeba jeszcze bardziej być czujnym. O wiele ciężej rozróżnić takie oszustwa, bo często wyglądają one legitnie. Więc w tym przypadku musicie się kierować najważniejszym. Nikomu nie podawać szczegółów waszego konta, absolutnie nie klikać w żadne linki oraz oczywiście nikt nie może wam dać czegoś takiego jak darmowe primogemy czy Genesis Krystale. Jeśli zobaczycie waszego ulubionego content creatora, który przed kamerką zachwala jakąś stronę z darmowymi primogemami, to A I. Przy użyciu tego można podrobić wizerunek, więc wygląd takiego filmu czy wpisu nie stwarzałby podejrzeń. Można bardzo łatwo podrobić głos, tak aby do tego fałszywego filmu podłożyć dokładny głos jakiejś osoby. Nawet jeśli zobaczycie, że Andrzej Duda promuje darmowe primogemy, to jest też scam. Jedyny legitny sposób, w który content creatorzy mogą wam coś dać w grze, to kody. Ostatnio bardzo często można spotkać, jak różne osoby reklamują Zenless Zone Zero. Jak ktoś zrobi kolabo z jakąś grą HoYoverse, zawsze dają wam kody, aby zachęcić was do grania. Coś typu w grze wpisz kod, aby dostać sto darmowych rolek. Nigdy żaden youtuber czy inna popularna twarz, ale serio nigdy nie będzie wam kazać wejść na jakąś stronę. Za każdym razem dostajecie kod. Jest to jedyny legitny sposób. Jeśli ktoś was namawia do zrobienia innych rzeczy, najprawdopodobniej jest to oszustwo. Kolejny scam, który jest częsty w takich grach jak Genshin, to kupowanie kont. Już pomijam to, że jest to nielegalne i sprzedawanie kont może się skończyć banem. W takich przypadkach wy macie zbanowane konto, a oszust waszą kasę na koncie. I już wam tłumaczę, jak działa sprzedawanie kont w Genshinie. Jest to naprawdę szokujące, ile tego jest.
Jak wpiszecie sobie na Allegro czy O L X konto Genshin Impact, to wyskoczy wam naprawdę masa ogłoszeń, a zapewne większość z nich chce was wykorzystać. Działa to w taki sposób, że widzicie jakieś fajne konto z wysokim A R i dużą ilością postaci po korzystnej cenie. Dogadujecie się z kupującym i on wam wysyła login i hasło. Haczyk jest w tym, że takie konto może kupić kolejne dziesięć osób. Prędzej czy później wasze kupione konto dostanie bana, czy to z powodu sprzedaży, czy współdzielenia konta. Oczywiście obie te rzeczy są w Genshinie nielegalne. Prędzej czy później HoYoverse ogarnie, że na jedno konto loguje się dziesięć osób w różnych częściach Europy i po prostu je zablokuje. W przypadku kupowania kont jestem mniej doświadczony, bo sam oczywiście nigdy tego nie robiłem, więc oszustwa w ten sposób mogą być o wiele kreatywniejsze niż to, co teraz powiedziałem. O L X-iarze potrafią wyczarować naprawdę niezłe skamy. To, co musicie wiedzieć, to to, że zarówno sprzedawanie, jak i kupowanie kont jest banable. I nie jest to zwykły ban na konto. Najczęściej dostaniecie bana na I P, więc nie tylko wasze kupione czy sprzedane konto będzie zablokowane, ale też wasze I P. Co za tym idzie, nie będziecie mogli grać w gry HoYoverse nie tylko na tym koncie, ale też na całym urządzeniu. Nawet jeśli sprzedający was zapewnia, że nic za to nie grozi, nigdy, ale to przenigdy nie kupujcie żadnego konta, a tym bardziej go nie używajcie, bo w najgorszej sytuacji dostaniecie bana na całe urządzenie. Oczywiście jest masa sposobów na to, jak oszust może się dostać do waszego konta. Te, które wymieniłem, widzę najczęściej, ale trzeba wspomnieć, że nie są to jedyne typy skamów. Często, szczególnie na Twitterze, można spotkać jakieś fałszywe giveawaye. Ktoś może wejść na wasz świat i do czegoś was namawiać. Czy możecie spotykać jakiegoś youtubera, który chce zrobić jakiś film na waszym koncie. Wszystkie te triki sprowadzają się do jednego. W pewnym momencie proszą was o jakiś login czy hasło. Jeśli do tej pory nie zapaliła się wam czerwona lampka, to tutaj jest na to ostatni dzwonek. Żaden pracownik HoYoverse nie będzie chciał waszego hasła, czy to do Genshina, czy e-maila. Nigdy, ale to przenigdy nie dawajcie nikomu szczegółów dotyczących waszego konta, czy to Genshinowego, czy HoYoLabowego, czy e-mailowego. Jeśli oszust dostanie się do waszego e-maila czy konta, możecie się już z nim pożegnać. Support HoYoverse jest zdecydowanie za wolny, bo w sytuacjach kradzieży kont liczą się sekundy. Dlatego nie klikajcie w żadne linki, nie logujcie się na podejrzanych stronach na wasze konto oraz nie podawajcie nikomu swoich haseł czy loginów. Zawsze bądźcie ostrożni i trzymajcie się tylko i wyłącznie oficjalnych stron i metod. I to by było na tyle. Jeśli doświadczyliście jakiegoś oszustwa w grach HoYoverse, to koniecznie opowiedzcie o tym w komentarzach. Ludzie uczą się na błędach, więc warto dzielić się takimi historiami. Jest to rzecz, która może spotkać każdego z nas, więc proszę was kochani, bądźcie uważni. W następnym tygodniu wrzucę też film, jak możecie zabezpieczyć swoje konto, więc możecie zostawić suba, aby go nie przegapić. Jeśli wam się spodobało, wrzućcie też lajki dla zasięgu, aby więcej osób zobaczyło ten film. Jak przeważnie nie zależy mi jakoś strasznie na tym, żeby film się wybił, tutaj byłoby to naprawdę fajne, bo trzeba promować samoświadomość i bezpieczeństwo w internecie. Zapewne brzmię teraz jak typowy nauczyciel informatyki, ale mówię wam, podziękujecie mi jeszcze, jak spotkacie jakiegoś skamera. Możecie wpaść na mojego Twittera, gdzie wrzucam posty na różne tematy okołokanałowe, link w opisie. Jeśli tu dotarliście, to dzięki za oglądanie do końca. Możecie obczaić rzeczy z ekranu końcowego. Do następnego filmu i cześć!